Zdobądź tego skina już dzisiaj w Fortnite tylko przez kilka godzin całkowicie za darmo i ty też możesz to zrobić i zdobyć skina wraz z całym pakietem. Powiem ci również o czterech skinach, które już teraz możesz odebrać za 0 zł i może to zrobić praktycznie każdy, i o nowych ekskluzywnych skinach, które nadchodzą do Fortnite'a, ale pierwszy konkurs na 1000 fałdolców. Chcecie wygrać fajny skin ze sklepu? Zobacz obowiązkowo, czy nie wygasł ci kod SayKamstar Fortnite, subik, łapeczka w górę i wbij na Instagrama, zostawić followa, link w opisie, i wbij na Twitcha i napisz komentarz ze swoim nickiem z Instagrama pod tym filmem, a wyniki na YouTube i Twitchu na live, a my lecimy. Pierwsze co, nowe skiny w Fortnite, które zostały zaktualizowane do Fortnite'a prawdopodobnie już niedługo zawitają znowu bohaterki, czyli skiny, na które na pewno czekacie. Te skiny powinny powrócić, bo zostały one update podczas ostatniego update'u w Fortnite, tak samo jak na przykład tło Marvela, które również zostało zupdate'owane i nowe skiny właściwie mogą znowu powrócić do Fortnite'a w postaci Marvela, tylko że w wersji Lego, ale oczywiście wtedy zwykły skin również będziesz mógł kupić, bo co ciekawe, update ze skinów Marvela dostała na przykład Czarna Wdowa, tylko ta w drugiej wersji. I osobiście obstawiam, że niedługo zobaczymy jeszcze więcej skinów Marvela, które do Fortnite'a by powróciły. Kolejna rzecz to ekskluzywny skin wraz z pakietem do Fortnite'a już niedługo może nadejść. Dokładnie chodzi o specjalnego skina, który miałby wejść wraz z nową promocją od Nintendo. Z tego co likerzy sugerują, już niedługo możemy otrzymać nową konsolę Nintendo i praktycznie zawsze, jeśli Nintendo wypuszcza swoje nowe konsole czy jakieś rzeczy, daje nam fajne darmowe rzeczy do zdobycia za pomocą kodów i tu może być podobnie, jak niektórzy mogą pamiętać, w poprzednich konsolach mieliśmy takie skiny jak na przykład White Cat, które spokojnie warty kilkaset do kilku tysięcy złotych, czy Double Helix, który obecnie kosztuje 60 tysięcy złotych, więc możliwe, że niedługo zobaczymy znowu taką konsolę i każdy gracz, który by ją kupił, mógłby wtedy użyć specjalnego kodu na mega mocnego skina z Fortnite'a i mieliby się coś mega ekskluzywnego, także obecnie musimy poczekać, ale faktycznie może coś być na rzeczy, bo wszystkie eventy od Nintendo faktycznie się odbywały od samego początku Fortnite, a Nintendo bardzo takie skiny lubi rozdawać. I kolejnym skinem ekskluzywnym, który mógłby się pojawić, mógłby to być skin Galaxy. Jakiś czas temu Galaxia, właściwie Samsung, napisało, żeby Fortnite przywrócił najbardziej fajnego skina, czyli skina Galaxy, tego OG z telefonów, i bardzo możliwe, że nowa kolaboracja szykuje się do Fortnite'a. W niej mielibyśmy dwie możliwości. Pierwsza możliwość byłyby to skiny za pomocą do zdobycia kodów, na przykład za zakup najnowszego telefonu albo jakiegoś akcesorium Samsunga. Drugi sposób byłby troszkę lepszy i tu każdy gracz mógłby zdobyć tego skina, kupując go z kodem SayKamstar Fortnite, jak to było z poprzednimi Galaxy, czy wygrać go w darmowym turnieju, na przykład za udział na komputerze czy na telefonach, także możliwe, że coś takiego Fortnite przygotuje. I kolejna rzecz, o której musisz wiedzieć, właśnie teraz czekają na Ciebie dokładnie 3 skiny do zdobycia, które możesz odebrać. Skiny w większości są praktycznie w 100% darmowe i może je zdobyć każdy z Was, jakie są to skiny, i żebyś tego nie przegapił, pierwszy skin jest to specjalny skin poszukiwaczki Emily, który dalej jest do zdobycia w evencie. Wystarczy tylko wbić sobie do Fortnite'a teraz, zrobić sobie nowe konto na serwisie Lego i połączyć swoje konto Epic z kontem Lego i to sobie zróbcie jak najszybciej, żeby ta promocja Wam się nie skończyła, bo skin jest zarąbisty, bo naprawdę ma dwa fajne style. Kolejny skin, o którym musisz wiedzieć, jest to specjalny skin za wbicie specjalnej rangi na Rocket League'u i ten event niedługo będzie się kończył I prawdopodobnie otrzymamy niedługo nowego skina, o którym zaraz Ci też powiem, ale obecnego skina możesz zdobyć jako skina wyścigówki i wystarczy wbić sobie golda na trybie Rocket Racing w Fortnite i też sobie to odbierzcie. I trzeci skin, który możesz zdobyć, jest to sekretny skin za darmo, który znajdziesz na samym dole sklepu i jest to pakiet z Lego. Tam musisz następnie wbić na serwis Lego, a właściwie na gierkę Lego, tryb Lego, zrobić proste zadania i otrzymasz skina Lego, no i zwykłego skina do berki, także też sobie to zróbcie, bo jest to w pakiecie za 0 zł. I jeszcze jeden bonusowy skin jest dla posiadaczy PlayStation Plusa. Wystarczy, że wejdziesz na PS Store'a i dodatkowo odbierzesz sobie pakiet, który kosztuje tam 0,0 zł. Jest to taki kolorowy ziomeczek i możesz go zdobyć i nieważne, czy grasz na konsoli czy nie, jeśli masz połączone konto PlayStation, to możesz po prostu odebrać go i grać nim na PC, Xboxie czy jakichś innychkolwiek konsolach, jakich tylko chcesz. Także sobie to zróbcie. I co ciekawe, nowy darmowy skin może nadejść do Fortnite'a. Niektórzy leakerzy sugerują, że nowym skinem byłby Matias czy coś takiego i byłby to nowy ziomek wyścigowy. Miałby on czarną fryzurę, fajną taką kurtkę i do tego taką flagę jakby wyścigową, rękawiczki i ogólnie jest ubrany na drivera i z tego, co leakerzy sugerują, ten skin może być w pełni za darmo dla wszystkich graczy, nawet dla ciebie. Wystarczy wtedy, że grałbyś tryb Rocket Racing, bo rzekomo w tym trybie byłby on dostępny. W tym momencie jeszcze skin nie jest w 100% potwierdzony, ale faktycznie znajduje się on w plikach gry i może Epic go nam dać, bo przypomnijmy, że Rocket Racingu nikt praktycznie już nie gra, czyli po jakieś 10 tysięcy osób tylko, no i po prostu będą chcieli znowu zboostować, rozdając darmowego skina, więc możliwe, że niedługo będziecie mogli sobie go zdobyć, ale to nie koniec fajnych rzeczy, bo każdy gracz już dzisiaj może odebrać przez kilka godzin darmowego skina, a właściwie sobie go zdobyć wraz z całym pakietem i ty też możesz to zrobić, nie wiesz jak? Powiem ci krok po kroku. Całość polega na tym, że zdobywasz mega fajnego skina, którego jeszcze w sklepie Fortnite nie ma, czyli skin będzie przez moment ekskluzywny dla osób, które go zdobędą. Można go zdobyć tylko dzisiaj i nie będzie już nigdy takiej możliwości, żeby tego skina później odebrać. Oczywiście skina możesz też kupić z kodem SayKamstar w sklepie, jak wejdzie on tylko do sklepu Fortnite, aczkolwiek opłaca wam się bardziej go wygrać, no bo jest on wtedy po prostu za darmo, a jak macie to zrobić i o co dokładnie chodzi, jest to ten mega fajny skin, taki czerwony, zakapturzony ziomeczek i dokładnie dzisiaj będzie o niego event i jak w tym wziąć udział i co jest do wygrania. Do wygrania masz dokładnie tego skina, malowania, jakieś tam kilofy i inne rzeczy, czyli cały zestaw właśnie FNCS i dzisiaj odbędzie się turniej FNCS Community Cup, w którym musisz wziąć udział. Dlaczego? Dlatego, że ten turniej pozwoli Ci zdobyć tego skina zupełnie za darmo i około top 1300 drużyn na Europie tego skina po prostu zdobywa, więc warto się postarać, bo nawet jeśli nie wygrasz go, to i tak warto próbować, a jeśli nie masz z kim zagrać, to pamiętaj, że turniej jest duo z budowaniem i napisz swój nick na przykład w komentarzu, albo wbij na mojego Discorda, na kanał Szukam Graczy, link w opisie i znajdź kogoś do gry. Dzisiaj o 19 wbijasz na grę, robisz mega mocne gierki, masz 10 gier do zagrania przez 3 godziny i po prostu robisz turbo oro, turbo wina, no i zgarniasz sobie tego skina. Proste? No oczywiście, że proste, także zróbcie to i nie zawiedźcie mnie, ale do tego będzie jeszcze jeden sekretny skin, którego będziesz mógł zdobyć też z nowego turnieju, ale będzie to coś ciekawego, bo nigdy czegoś takiego w Fortnite nie mieliśmy. Do Fortnite'a powróci skin, który był bardzo, bardzo rzadki przez moment i będzie mogli go zdobyć też totalnie za darmo w nowym turnieju. Turniej odbędzie się do około za tydzień I czegoś takiego jeszcze w sumie nie mieliśmy. Jest to specjalny skin FNCS, który w teorii nie powinien wracać, ale w sumie wraca nawet w postaci darmowego rozdawania go w turniejach. Jest to skin Kyry FNCS, czyli skina, który był dwa razy w sklepie Fortnite jako Kyrat FNCS do zakupu i co ciekawe, dokładnie za tydzień Epic robi jeszcze jeden turniej o niego. Jak to możliwe? Nie mam totalnie pojęcia, ale faktem jest to, że ten skin się pojawi i będziecie mogli sobie go zgarnąć, także jeśli ktoś chce kolejny turniej zagrać, to też Wam gorąco polecam, bo tam również około 1300 drużyn wygrywa cały zestaw i możliwe, że Epic będzie robił teraz właśnie po dwa turnieje FNCS i jest to pierwszy taki przypadek, ale jest to oczywiście na plus, bo wy macie darmowego skina, no a po prostu zawsze jakaś zabawa i też pamiętajmy o tym, że skin możliwe, że do sklepu trafi i co ciekawe, jest to jedyny skin w Fortnite FNCS, który powraca do Fortnite'a, bo żaden inny skin nie wraca i był to też jedyny skin FNCS, w którym faktycznie napisane było, że nie jest on limitowanym skinem, także kupcie go z kodem SayKamstar, jeśli on się pojawi, albo wygrajcie go w turnieju. I co jeszcze ważne, pamiętajcie o tym, że wczoraj dokładnie przed sekretny update do Fortnite'a, czyli w piątek o 15, pojawił się nowy mega kolabo, dokładnie z żółwiami ninja. Nie wiesz, o co chodzi, żółwie ninja weszły do Fortnite'a wraz z czterema nowymi mitykami i darmowym mini karnetem bojowym. Chcesz sobie odebrać rzeczy z niego? Są to takie rzeczy jak na przykład darmowa lotnia, masa emotek i innej rzeczy. Do tego również mini karnet jest w powiększonej wersji i wtedy możesz zdobyć go na przykład z takimi skinami jak Shreddera, jakieś emotki do niego, kilofy i masa rzeczy. Powiększony pakiet to koszt 1000 fałdolców, a mini karnet jest totalnie za darmo dla każdego gracza i dla Ciebie również, także wejdź do Fortnite'a do specjalnej zakładki, żeby już teraz go odebrać i zrobić proste zadania, po prostu codziennie rób jedno zadanie, czy tam dwa zadania i następnie cały karnet odblokujesz w przeciągu tygodnia, czy tam dwóch, zależy jak szybko Epic te zadania będzie nam dawał. I kolejna ciekawostka, pamiętajcie, że można zdobyć 1000 fałdolców gwarantowane, 950 fałdolców zwrotu za karnet obecny w Fortnite, jeśli go masz, albo dostać karnet na obecny sezon i na kolejny za darmo. Jak to zrobić? Ekipa Fortnite pozwala Ci zrobić tego trika, czyli zdobyć 2000 fałdolców, karnet bojowy na kolejny sezon i dwa zestawy skinów. A jak to wykonać? Kup sobie po prostu ekipę Fortnite i o tym ostatnio nagrywałem, więc jeśli nie wiesz jak, sprawdź dokładnie film, ale w skrócie kupujesz dokładnie w połowie lutego z kodem SayKamstar na przykład ekipę w Fortnite i dostajesz wszystkie te rzeczy. Następnie anulujesz płatność i płacisz tylko za 40 zł za jedną ekipę, a dostajesz rzeczy o wartości 200-300 zł, także sprawdźcie to, bo niedługo ten sposób będzie można na 100% już robić. No i fajnie, żebyście sobie ogarnęli go, bo są to tak naprawdę darmowe fałdolce, a wy pamiętajcie, żeby stawić łapkę w górę, subika, kodzik SayKamstar w sklepie i sprawdzić poprzednie filmy na tym kanale YouTube i widzimy się dzisiaj o 16 na live na YouTube i Twitchu. Trzymajcie się, cześć!